Trzeciego stycznia w Pałacu pod Dębami w Nowej Woli ponad dwustu maturzystów Zespołu Szkół numer jeden imienia Legionów Polskich w Kozienicach bawiło się na swojej studniówce. Uczniowie dziewięciu klas spotkali się, by symbolicznie rozpocząć odliczanie stu dni do egzaminu dojrzałości. W tym wyjątkowym wieczorze towarzyszyli im rodzice, dyrekcja, wychowawcy i nauczyciele oraz zaproszeni goście, wśród których obecni byli starosta kozienicki Krzysztof Wolski, wiceprzewodniczący Rady Powiatu, dyrektor Kozienickiej Gospodarki Komunalnej Robert Wojcieszek, naczelnik Wydziału Zdrowia, Edukacji i Sportu Starostwa Powiatowego w Kozienicach Adrianna Grych, wiceprezes Enea Wytwarzanie Sławomir Zielony, dyrektor pierwszego Liceum Ogólnokształcącego imienia Stefana Czarnieckiego w Kozienicach Ewa Malec, dyrektor Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Kozienicach Anna Grzesik, dyrektor Poradni Psychologiczno-Pedagogicznej w Kozienicach Dorota Marut, wikariusz parafii pod wezwaniem Świętej Rodziny w Kozienicach ksiądz Krzysztof Wróbel oraz przewodniczący Rady Rodziców Zespołu Szkół numer jeden Dariusz Sadurski.
Serdecznie witamy na wyjątkowym balu studniówkowym Zespołu Szkół numer jeden w Kozienicach, który już za chwilę rozpocznie symboliczne odliczanie do jednego z najważniejszych egzaminów w życiu.
Dzisiejsza noc ma w sobie coś z magii. To moment, w którym tradycja spotyka się z młodością, a wzruszenie z radością. Jak powiedział Adam Mickiewicz w Panu Tadeuszu: i ja tam z gośćmi byłem, miód i wino piłem. I my także dziś jesteśmy tu teraz, by dzielić tę piękną chwilę.
Wyjątkowym momentem części oficjalnej była recytacja inwokacji, która wprowadziła wszystkich w podniosły, uroczysty nastrój i stała się symbolicznym wstępem do tradycyjnego poloneza. Maturzyści, przygotowujący się do tego tańca przez wiele tygodni, zaprezentowali się z niezwykłą elegancją i skupieniem. Dostojne kroki, perfekcyjna synchronizacja i odświętne stroje sprawiły, że polonez stał się nie tylko hołdem dla tradycji, ale także wyrazem wspólnoty, dojrzałości i gotowości do wejścia w nowy etap życia. Podczas balu nie zabrakło również chwili na refleksję. Tego wieczoru do maturzystów skierowano wiele ciepłych słów i serdecznych życzeń.
Przed Wami ważny czas, pełen wyzwań, decyzji i marzeń. Chciałabym przywołać słowa Wisławy Szymborskiej. Tyle o sobie wiemy, na ile nas sprawdzono. Niech matura będzie dla Was właśnie takim sprawdzianem, nie tylko wiedzy, ale także wiary we własne możliwości. Jestem przekonana, że poradzicie sobie doskonale. A dziś pozwólcie sobie na radość i beztroskę. Tańczcie, śmiejcie się, cieszcie się każdą chwilą spędzoną razem.
Zatańczyliście już poloneza, taniec tradycji, godności i wspólnoty. Niech ten taniec będzie pięknym symbolem waszej drogi, zgodnej, pełnej elegancji i wzajemnego wsparcia.
Życzę Wam wspaniałej zabawy, niezapomnianych chwil i bezpiecznego balu. Niech ta noc pozostanie w Waszych sercach jako jedna z najpiękniejszych kart szkolnego życia. Bawcie się doskonale i powodzenia na maturze.
Dzisiaj to jest początek drogi. Początek drogi do tego najważniejszego egzaminu, egzaminu maturalnego, egzaminu dojrzałości. Na tą drogę życzę Wam przede wszystkim siły, determinacji, ambicji, wytrwałości, a na samym końcu sukcesu.
Uczcie się długo, bo zdążycie się napracować. A dzisiejszy dzień niech będzie taki, że nie zapomniecie tego do końca życia.
Przyszłość należy nie tylko przewidywać, ale głównie ją tworzyć. Kształtujcie swoją przyszłość zgodnie ze swoimi marzeniami, celami i planami. Życzę Wam siły i odwagi, abyście realizowali wszystkie swoje cele, które dają Wam radość, satysfakcję i szczęście.
Jak najlepszych wyników na egzaminie dojrzałości. Ale też życzę Wam, e, abyście dostali się na dobre studia, które są wymarzone przez Was. Wszystkiego dobrego w życiu dorosłym.
Bądźcie z siebie dumni, również wasi rodzice mogą być z siebie dumni, że zaszliście tak daleko. Życzę wam wszystkiego dobrego. Dzisiaj życzę udanej, wesołej zabawy w miłej atmosferze, przyjaznej, niezapomnianych wspomnień i czego sobie tylko życzycie.
Jako rodzice chcemy wam powiedzieć jedno. Jesteśmy z was dumni. Dzisiejszy wieczór jest po to, by się radować, tańczyć, śmiać się i tworzyć wspomnienia, do których będziecie wracać latami. Życzę wam, aby ta noc była pełna uśmiechu, wzruszeń i dobrej energii, a zbliżające się egzaminy zakończyły się sukcesem.
Dory, przyjaciółka Nemo, stwierdziła: wiesz, co się robi, gdy życie dołuje? Mówi się trudno i płynie się dalej. Dlatego życzę wam wytrwałości w dążeniu do celu, pokonywaniu trudności, bo jak inna sentencja mówi, wyznacz sobie cel, a na pewno się uda, potem poznaje się mistrza.
Podziwiamy was nie tylko za to, że dotrwaliście do studniówki, ale też za to, że przez te wszystkie lata udawało wam się wstać na ósmą rano. To naprawdę pokazuje charakter. Za sto dni czeka was matura, czyli moment, w którym po raz pierwszy w życiu zobaczycie, ile wiedzy zmieści się na jednej kartce, albo waszych notatek ściągniętych na ostatnią chwilę. Ale spokojnie, wierzymy, że dacie radę. Przecież jeśli ktoś potrafił przetrwać sprawdziany, kartkówki i nagłe odpowiedzi przy tablicy, to poradzi sobie i z maturą.
Dziękujemy naszym wychowawcom za cierpliwość, zaangażowanie, wsparcie i za to, że zawsze mogliśmy na Was liczyć. Kochani rodzice, dziękujemy Wam najbardziej za wiarę w nas, za cierpliwość, za, nieuspan- za nieustanne wsparcie i motywowanie, za to, że jesteście z nami w każdym ważnym momencie. Ta studniówka jest także Waszym świętem.
A Wam, drogie koleżanki i koledzy, życzymy, aby ten wieczór na długo pozostał w naszej pamięci. Niech będzie pełen uśmiechu, wzruszeń i radości.
Pragniemy serdecznie podziękować dyrekcji szkoły za stworzenie naszym dzieciom miejsca, w którym mogą rozwijać wiedzę, pasję i charakter.
Kierujemy także gorące podziękowania do wychowawców, nauczycieli oraz wszystkich pracowników szkoły. To dzięki Państwa zaangażowaniu, codziennej pracy i życzliwości nasi maturzyści dziś stoją u progu dorosłości, gotowi na dalsze wyzwania.
Wznieśmy toast za maturzystów dwa tysiące dwadzieścia sześć.
Tradycyjnie maturzyści opowiedzieli nam o intensywnych przygotowaniach do studniówki, wielokrotnych próbach poloneza, emocjach towarzyszących występowi oraz radości z możliwości wspólnego świętowania. Podzielili się także refleksjami na temat lat spędzonych w zespole szkół numer jeden oraz planami na przyszłość.
Oj, to są godziny przygotowań. Zaczęłam już od trzynastej, skończyłam o szesnastej. Wszystko samodzielnie, makijaż, włosy, tak więc ja akurat wyjątkowo sama. Sukienka, no zakupiona już we wrześniu, no przygotowana, czekała na tę okazję.
Ja z kolei byłam u makijażystki i u fryzjera. Zaczęłam o dwunastej i sukienka też była zakupiona już we wrześniu, także przygotowania zaczęły się szybko.
Zakupienie było szybkie, już trzy miesiące temu, więc dosyć dawno. Ale dzisiaj cały dzień szykowanie.
A jeśli chodzi o y, całego poloneza i resztę imprezy, to mi się naprawdę bardzo podobało, też mogłem w to, wziąć w tym udział i zobaczyć, jak to jest i przygotować się za następny rok, bo też za rok mam swoją studniówkę.
Nie zważałam na jakieś pomyłki, nie bałam się tego, jak ktoś się pomyli, no to trudno, tańczymy dalej. Najważniejsza jest dobra zabawa.
Ja nie stresowałam się wcześniej, zaczęłam dopiero przed samym wejściem e, na parkiet, ale wszystko zeszło już po kilku sekundach.
Nie stresowaliśmy się aż tak bardzo. Ja na przykład większy stres miałam wczoraj. Moim zdaniem wyszło dobrze i jestem zadowolona.
Myślałam o studiach w kierunku architektury, coś w ten deseń być może, ale to są jeszcze luźne plany, nie mam konkretnie obranego celu.
No ja niestety nie mam konkretnego <laughs> celu. Nie wiem do końca, w którym kierunku. Rozszerzam troszkę humanistycznych przedmiotów. No zobaczymy, co czas pokaże.
I jeszcze nie mam sprecyzowanych planów, mam kilka kierunków, na które może pójdę, ale nie jestem pewna na ten moment. Zobaczymy teraz, jak będzie. Mam nadzieję, że w końcu wezmę się za robotę.
Ja mam bardzo dobre wspomnienia z mojej szkoły przez te cztery lata.
Uważam, że atmosferę budują koledzy i koleżanki w głównej mierze i naprawdę będę bardzo miło wspominać ten czas, bo miałam wspaniałych kolegów i koleżanki.
Po zakończeniu części oficjalnej przyszedł czas na wspólną zabawę, rozmowy i pamiątkowe zdjęcia. Bal studniówkowy zapewne na długo pozostanie w pamięci maturzystów Zespołu Szkół numer jeden jako wieczór pełen wzruszeń, radości, piękny początek ostatniej prostej przed maturą.